Jedyne, co ich różni, to niesprawność.
Takie osoby potrzebują wsparcia, no i wcale nie są in, inne od wszystkich.
Osoba niepełnosprawna na pewno wszystkiego nie zrobi, ale dużo rzeczy potrafi.
Mają problemy na przykład z zejściem po schodach na tym wózku.
Fundacja bardzo pomaga.
Żeby spełniały swoje marzenia mimo przeszkód, które napotkają.
Mogą marzyć po prostu o wszystkim. Mogą marzyć o nieskończonym byciu dzieckiem, mogą marzyć o komórce, o jakimś zwierzaku. Niepełnosprawność zamyka dzieci w domach. Podaj dalej jeden procent podatku na rehabilitację i naukę samodzielnego życia.
K R S zero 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 jeden dziewięć siedem zero pięć osiem.
Dzieci niepełnosprawne są szczęśliwe w Fundacji Podaj Dalej.